Witam Państwa, Andrzej Madera, H D F Polska. Mamy przyjemność przedstawić tablet przemysłowy Arbor Gladius G zero osiem dwadzieścia. Wzmocniony komputer o ośmiocalowym ekranie, wyposażony w liczne narzędzia komunikacyjne oraz służące gromadzeniu danych. Tablet szczegółowo omówimy za chwilę. Oto pozostałe elementy widocznego zestawu. Stylus do dotykowego ekranu przygotowany do przymocowania do Gladiusa. Dwa uchwyty, jeden już rozpakowany, które możemy przykręcić do bocznych krawędzi. Dysponujemy w tym celu tymi śrubami i w ten sposób po przykręceniu uchwytów tablet trzymamy pewnie w dłoni. Na odwrocie widzą Państwo dwie puste komory na baterię. Na spodzie jednej z nich to widoczne żółte pole to miejsce na kartę SIM. Wracając do kwestii zasilania, mamy tu baterie litowo-jonowe o pojemności dwa i pół tysiąca miliamperogodzin przy napięciu jedenastu woltów. Zademonstrujemy włożenie baterii. Dopasowujemy, a następnie dajemy blokadę w górę. Wspólnie umożliwiają ośmiogodzinną pracę urządzenia. Ale Arbor może działać także tylko na jednej z nich, a drugą można w tym czasie bez obawy dokładać lub zabierać w celu podładowania. Natomiast urządzenie wciąż może być uruchomione. G zero osiem dwadzieścia może także pracować wyłącznie na samym zasilaczu. Do zasilacza dołączono dwa kable, euro oraz drugi o wtyku angielskim. Mniejsze pudełko kryje dok samochodowy, w którym osadzamy Arbora oraz zasilający go przewód z wtykiem do samochodowej zapalniczki. Omówmy interfejsy umieszczone w podstawie doku. Mamy więc tutaj miejsce, w które wpinamy przewód, biegnąc do modułu G P S umieszczonego na szczycie doku. Ponadto także dwa porty szeregowe R S dwieście trzydzieści dwa, dwa wejścia na U S B, wejście na mikrofon, wejście na słuchawki, na złącze wtykowe R J czterdzieści pięć oraz wejście typu antenowego na wskazany kabel samochodowego zasilacza.
Osadzenie G zero osiem dwadzieścia w zamontowanym doku nie przedstawia trudności. Wszystko, co należy uczynić, to Gladiusa bezpiecznie zablokować cichym zatrzaśnięciem górnego uchwytu. Natomiast odblokowuje dociśnięcie bocznej zapadki. Czas przejść do samego tabletu. Rozmiary fizyczne, grubość pięć centymetrów. Waga niespełna dwa kilo wraz z bateriami. W środku cichy i ekonomiczny procesor Intel Atom, skutecznie chłodzony pasywnie, a więc bez wentylatorów. Dwugigabajtowa pamięć oraz dysk typu Solid State wytrzymujący każdy wstrząs, zresztą amortyzowany gumowymi nasadkami. Jak widać, tablet posiada sprawdzony system Windows X P. Wiele dobrego można powiedzieć o ośmiocalowym dotykowym ekranie Arbora pracującym w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Jest jasny, natężenie światła to tysiąc kandeli na metr kwadratowy, wyposażony w czujnik natężenia światła, jest czytelny nawet pod dużym kątem, a także w świetle słonecznym. Co potrafi, a więc posiada ten tablet? Czytnik kart magnetycznych, czytnik tagów R F I D, skaner kodów kreskowych, dwumegapikselowa kamera oraz przy doku zaprezentowany już G P S. Gladius G zero osiem dwadzieścia komunikuje się za pomocą Bluetooth dwa zero z E D R, Wi-Fi w standardach osiemset dwa jedenaście B G N oraz G S M U M T S generacji trzy siedemdziesiąt pięć. Pod widoczne sześć klawiszy oraz dwa dalsze tutaj użytkownik sam zaprogramuje najbardziej przydatne mu działania. Ponadto na bocznych krawędziach umieszczono przycisk uruchamiający urządzenie oraz dwa przyciski wywołujące odczyt kodów kreskowych. Duży ekran to efekt rezygnacji z klawiatury, tę jednak posiadamy cały czas na ekranie. W tej szczelnej konstrukcji port ukryto w następujący sposób. Po lewej wejście typu R S dwieście trzydzieści dwa, po prawej dwa razy U S B i wejście na zasilacz. Gdzie znajdzie zastosowanie wielofunkcyjne urządzenie o wytrzymałej konstrukcji. W zarządzaniu magazynem, kontroli przepływu towarów lub jako zamontowany kiosk samoobsługowy, a przede wszystkim jako przenośny komputer pokładowy instalowany w wózkach widłowych i sprzęcie samojezdnym oraz samochodach.